Zapraszamy do Urzędu Miasta Biała Podlaska. Jak do nas dotrzeć? Do Urzędu Miasta dotrzesz rowerem, samochodem lub komunikacją miejską. Jeśli wybierzesz rower, obok Urzędu Miasta od strony ulicy Piłsudskiego znajdziesz stojak na rowery do parkowania. Jeśli wybierzesz samochód, możesz zaparkować go na bezpłatnych miejscach przy ulicy Piłsudskiego lub na częściowo płatnym parkingu przy ulicy Pocztowej. Jeśli wybierzesz komunikację miejską, w okolice Urzędu Miasta dotrzesz liniami A, B, C, D, E, F, H, I oraz T.